Witamy, kochani, Was serdecznie w kolejnym naszym odcinku. Tu Meri.
I Mario. Dzisiaj postanowiliśmy próbować odbić straty z poprzedniego odcinka. Odnieśliśmy dużą porażkę. Dlatego dzisiaj sprawdzamy te najdroższe zdrapki.
Tak.
Te tańsze nic nam nie dały.
Czyli pełny portfel to jest mój, a Mario ma brylanty.
I brylanty dla mnie.
Także trzymajcie kciuki. Ja mam pierwszy raz pełny portfel. <laughs> Chodzi o zdrapki. No zobaczymy, czy będzie łaskawy i coś wydrapiemy. Chociaż tą zwrotkę, bo ta zdrapka nie jest taka tania. No. Zobaczymy.
To co? Kto zaczyna?
Także zaczynamy. Dam Ci dzisiaj rękę pierwszą twoją, żebyś Ty pierwszy drapał. Zawsze ja drapałam pierwsza, także proszę bardzo, Mario, zaczynaj.
To okej. Dobra, czyli zaczynamy od brylantów. Troszeczkę Was tutaj spróbuję powiększyć.
No tak dobrze, troszeczkę trzeba.
No ile się to...
Nie wiem, czy będzie mrugało, bo ostatnim razem coś mrugało tu no.
Nie, nie, nie. No, udało się. I szukamy. Musimy znaleźć trzy identyczne symbole, a najlepiej to diament lub koronę.
No to wiedzą wszyscy.
I próbujemy.
<laughs> Tu tylko czekamy na wygrę.
I mamy naszyjnik i klucz, niestety. W grze drugiej czekoladka i perfumy. W grze trzeciej tak.
Aha, bo trzy takie same, tak? Mhm.
Mamy pierwszy diament i podkowa.
Troszeczkę wyżej. Mhm.
Tak, szukamy dalej.
Możesz przesuwać, bo nam za dużo, nie?
Mhm. Mamy dzwonek i kapelusz. No tutaj nawet nie trolują. Złoto i podkowa.
No, no, no. <laughs>
Następnie mamy znowu brylant
Daj chociaż zwrocik.
i zegarek. Gra siódma. Tron, tron i czekolada.
<laughs> A już myślałam.
Gra ósma.
<laughs> Jakie emocje, nie?
No.
Co ta trzecia? Czy będzie?
Perła i worek. Nie ma. Prezent i moneta.
Po prostu dzisiaj po jednej zdrapeczce.
O, co się dzieje z ostrością? Momencik, momencik.
Właśnie nie wiem. Coś nie bardzo. Musisz chyba tutaj bardziej nas...
Troszeczkę zmniejszymy.
No, bo się rozmazało. Jeszcze się... O, teraz lepiej.
O, teraz chyba chwyta lepiej.
Także dzisiaj kupiliśmy po jednej zdrapce, gdyż
Dobrze, gra dziesiąta. Mamy kufer
jest za 30 zł, to wystarczy na ten odcinek.
i perła. W grze 11 mamy lustro, lustro i tak daleko czekoladę schowali.
Lustra. <laughs>
Następnie mamy zegarek, portfel i okulary.
No musisz wydrapać zwrotkę chociaż.
I w grze 13 mamy szminkę, szminkę i różę.
Może bonusik coś da?
No to będziemy patrzeć na sam koniec.
<laughs> No, następny.
Teraz gra 14. I mamy znowu brylant. No znowu mnie kuszą. <laughs> Tron, garnek i bransoletka, kufer, świnka.
<laughs> Szminka.
No, tak czy inaczej nie pasujące. <laughs> Gra 17. Mamy portfel. No, moment, coś znowu z ostrością. Dobra, mamy portfel i różę.
O.
Gra 18. Świnka i kufer.
Oj, nie no.
Gra 19. Trofeum i zegarek. No, powoli się nieuchronnie zbliżamy do końca, tu nic nie ma.
Oj.
Torba. Mieliśmy jakieś tutaj problemy techniczne i <laughs> się zatrzymało nagrywanie. Niestety w tych wszystkich tutaj liniach nie udało nam się uzyskać tego, co trzeba, czyli potrójnej linii. I kontynuujemy. Gra 29 to okulary.
Tak to się zatrzymało?
Tak, coś się zatrzymało. I korona, i garnek. No niestety cała nadzieja w bonusie. A tutaj mamy niestety trefl, czyli zdrapka pusta.
O nie. No to masz pamiątkę, tak?
Tak. Teraz kolej na twój portfel. Może on okaże się szczęśliwszy.
Oj, teraz będziesz na mnie liczył, tak? I potem będzie, jak nie będę miała.
Tak.
Dobrze. Próbujemy mój portfelik. Pierwszy raz go mam. Oj, trzymajcie kciuki, proszę za mnie, bo to jest mój pierwszy raz. Pełny portfel. Tutaj liczby, wygrywające liczby. 6, 16, 1 i 25. 20, bo chyba dobrze widać, tak? 3, 31, 11, 9, 21, 15, <laughs> wiadomo, 23, 19, 27, 17, 24,
O. Znowu
8, 14, 5, no czemu oboczki? 28, chyba portfel będzie pusty, 13,
No, miejmy nadzieję, że nie.
2, 29 i 4, czyli tutaj w tym nie ma żadnej wygranej. No to w to ja już w ogóle nie wierzę. To nigdy, nigdy nic, co jak oglądam filmiki, nawet nie widziałam. Spróbujemy tutaj dwa.
Nie, chyba Dodek raz miał.
Dodek miał? Aha, może miał Dodek. Możliwe. Dwa takie same symbole. Klucz tutaj sztabka i pierścionek. Pierścionek i klucz. Diament i moneta. <laughs> Co to jest? Kwiatek? Nie.
Koniczynka.
A, koniczyna. Moneta. Walizka. Diament. Moneta. Walizka. O Jezu, banknot.
I
I koniec. Koniczyna.
no jeszcze zostały.
Ja tutaj nie mam bonusu w tym.
Poszukaj trzy takie. Nie, ale trzy takie same kwoty jeszcze trzeba.
Tutaj ja w to nie wierzę przecież. Co ty? Tutaj to jest marne szanse. 200. 150. 200. Po raz drugi. 5000.
60. 5 tysięcy po raz drugi.
No trochę kuszą.
100. No ale ja widzę, że już nie, już wiemy, że przegrana, ale 60. A tak, Dodek miał chyba 60, 60, 60, czyli ktoś inny, nie wiem.
Mhm.
50 tysięcy, 30, 100 po raz drugi, no i 150 po raz drugi. Zobaczcie, taki piękny portfel, pełny portfel, okazał się pustym portfelem. To po co piszą pełny portfel, <laughs> jeżeli tu nic nie ma? <laughs> Oszustwo po prostu. Gdzie mogę znaleźć? Chyba tutaj, czy w tej części, tak?
Tutaj gdzieś, nie, w tej części gdzieś.
Bo ja mam pierwszy raz i tą zdrapkę.
Tu pionowo chyba.
Czy tu? No ale wiadomo, że nie mam. Po co to szukać się, wkurzać jeszcze?
Jest E.
No, E, E i co B?
No jakby było drugie E, to byłoby dobrze, ale...
<laughs> A gdzie? Jak nie mam wygranej?
No właśnie. Jeszcze w drugim rządku szukam. Tu jeszcze.
Tam, tak, po jednym. I no nie mogę znaleźć, ale przecież wszyscy tu widzą, że jest przegrana. O Boże, aż patyczek złamie.
Dobrze.
Tak tutaj to z tym walczę.
O P. No to już widać, że...
O, no P, P, P. Także pełen portfel nie jest pełnym portfelem. Pierwszy i ostatni raz go kupiłem i kupię go więcej. Ale chciałam po prostu zobaczyć, bo zawsze mi się podobał. Także spróbowałam, ale już mi się nie podoba, będzie pamiątka.
Tak.
<laughs>
Jasne. No teraz, żeby chociaż nas tutaj trochę na osłodę, to może chociaż uda się nam wydrapać jakieś kieszonkowe. To już tak na zakończenie odcinka. Ja zobaczę, czy co...
Dobra, możemy drapać razem?
No, dobra.
To drapiemy razem.
To drapiemy razem. Samolocik, księżyc, truskawka i nawet kieszonkowego nie chcieli dać.
<laughs>
No nic, trudno. Ten odcinek kończymy na zerze. Zresztą bardzo podobnie do poprzedniego. Chociaż poprzednim było 3 złote.
Czyli zdrapeczki okazały się puste.
Niestety wszystkie.
<laughs> Szkoda, szkoda, bardzo szkoda. No ale to dla Was zrobiliśmy, żeby pokazać inne też zdrapki. Z tych droższych również. No tak po prostu, jak to mówią, z takiej ciekawości też, czy coś w tym będzie.
Dlatego kończymy odcinek. Zapraszamy do subskrypcji, zostawienia komentarzy, łapek. Bądźcie z nami w kolejnych odcinkach i do zobaczenia.
Do zobaczenia, kochani. Trzymajcie za nas kciuki w następnym odcinku.
Pa!
Pa! I komentarzyki poproszę. Bye, bye!